Witam Was serdecznie, szósty dzień lutego. Tekst Ery Wodnika, który u mnie czeka, przetłumaczony już chyba drugi dzień. Tak się zastanawiałem, czy to publikować. Trzeci raz, czy czwarty to czytam. No jest tu kilka informacji, może komuś to będzie pomocne. Co się naprawdę dzieje luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Witajcie kochani. Wielu rozgląda się teraz dookoła i zadaje sobie to samo pytanie, co się dzieje? Spodziewaliśmy się wzniesienia i światła. Zamiast tego rzeczywistość pęka w szwach, świat pogrąża się w chaosie. Czy zgubiliśmy drogę? Czy wpadamy w otchłań? Zatrzymaj się i wydychaj. To, co widzisz, to nie koniec świata, to proces przejścia do nowej linii czasu. dwa tysiące dwudziesty szósty to punkt bez powrotu. Energie planety gęstnieją, przygotowując nas na wydarzenia, które na zawsze zmienią bieg historii. Ramy czasowe są płynne, ale znaki już tu są. Zasłona się unosi, a świat, który znaliśmy, przygotowuje się do gruntownego resetu. W lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego wejdziemy w ostatnią fazę zakotwiczenia się w nowej linii czasu. Ten proces rozpoczął się w dwa tysiące dwunastym roku, ale teraz zaczyna wyłaniać się nowa rzeczywistość. Zwróć uwagę na to, jak się czujesz. Czy czujesz ciężar, jakbyś utknął w bagnie? To twój system energetyczny próbuje wyciągnąć cię ze starej matrycy. Twoja dusza ciągnie cię naprzód w nową rzeczywistość, podczas gdy twoje ego, twoje stare nawyki i ciało krzyczą: czekaj, nie skończyłem jeszcze odgrywać dramatu. Możesz czuć się porzucona, porzucony, samotna, samotny, jakby wokół ciebie panowała próżnia. To echo rozpadającego się starego życia. Kiedy odłączasz się od zbiorowego, nieświadomego lęku, to pojawia się cisza. Nie bój się jej. Twoje ciało może się zbuntować. Nagłe zmęczenie, objawy grypy bez wirusa. To reset starych programów. To ogień transformacji. Daj swojemu ciału odpoczynek. Ono odbudowuje swoją strukturę.
Wielu z nas boi się, co z moimi dziećmi, co z moim mężem, co z moimi rodzicami. Jeśli przejdę do wielowymiarowości, to czy oni znikną? Przejście nie oznacza fizycznego zniknięcia. Możesz siedzieć na tej samej kanapie z kimś, kto żyje w głębokim trzy D. Zobaczysz ich, ale wasze wibracje staną się tak różne, że konflikty znikną po prostu dlatego, że nie będziesz już rezonować z ich dramatem. Dzieci i zwierzęta nie potrzebują ratunku. Przechodzą przejście naturalnie, jak wdech. To dorośli muszą zrzucić ciężar dekad. W tym miesiącu masa krytyczna przebudzonych w końcu zakotwicza się w nowej linii czasu. To oznacza, że jesteście projektantami wnętrz dla reszty ludzkości. Być może w ostatnich tygodniach odczuwaliście dziwne wibracje w ciele, może nagłą pustkę, jakby stary świat przestał istnieć. Najpierw wchodzicie do nowego domu, ustawiacie meble, włączacie światła, aby ci, którzy za wami podążają, mniej się bali. Błogosławieństw wam wszystkim. Ponieważ nie ma przypadków, przeglądałem pocztę, przeglądałem coś tam jeszcze, jakieś aktualności i wyświetlił mi się po prawej film, który mnie zaciekawił czymś, więc kliknąłem, obejrzałem, to znaczy to było streszczenie po rosyjsku, także zajęło mi to dziesięć minut i dość interesująco człowiek mi opowiedział z grubsza, o czym jest film Linia życia. To jest jako horror oznaczone i w dwa tysiące siedemnastym roku było wznowienie, bo podobno oryginał był w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Jeśli sobie dystans wziąć do tego, to można trochę ciekawych informacji, żeby tam w te horrory się tak za bardzo, no ale to nie jest aż taki horror, taki tam sobie nowoczesny film z... Czekajcie, jak to było? Ja to po rosyjsku widziałem komatozniki od komy, a w oryginale, no pojęcia nie mam. Spróbujcie poszukać. Linia życia, amerykański film fantastyczno-naukowy z gatunku horror. Chodzi mi o to, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, nie wiem, czy on miał taki sam tytuł. Dreszczowiec, horror, no dobrze. Może komuś tam, jakbyście mieli czas, a może jakieś streszczenie, no taki do zadumy jest. A skojarzyło mi się to, bo mowa tutaj w tej erze Wodnika o tym, żeby tam stare sprawy, że dorośli, tu było powiedziane, muszą te swoje ze, ze starymi sprawami się pogodzić. No i właśnie o tym jest ten film, że No tam w sumie taka dość pozytywna treść, że żeby końcówka jest taka, że załatwiają swoje stare sprawy i uzyskują czy odzyskują spokój. Zdrowia wam wszystkim. Pierwszy tydzień lutego już za nami. Na Pomorzu trochę lżej, jeśli chodzi o temperaturę. Trzymajcie się.